Witam Was bardzo serdecznie w kontynuacji serii, w której budujemy wysoki budżet. Mamy na miniaturce, że jest to 1000 zł i mam nadzieję, że taki budżet zbudujemy, ale też nie chcę obiecywać, bo nie wiadomo, jak to wszystko wyjdzie. Myślę, że 500 zł to bez problemu, może nawet ten 1000 zaczyna od 5 zł, już mamy 70 zł i 54 grosze. Także ja sobie przygotuję pierwszy kuponik i będziemy go właśnie obstawiali. Także przygotowałem pierwszy kupon, ale mecz jest wstrzymany, który chciałem obstawić. Także no czekamy, aż go wznowią. Nie wiem, czy padnie bramka, czy nie. No mam nadzieję, że w tym momencie akurat nie padnie, że będę miał jeszcze możliwość obstawienia tego spotkania. Tutaj też coś się dzieje, też brałem ten mecz pod uwagę, ale ostatecznie go jednak nie obstawiłem i czekamy, aż wznowią. No i obstawimy sobie, będzie do wygrania 210 zł i już właśnie możemy, jednak bramka nie padła. I do zgarnięcia mamy za 70 zł i 54 grosze, 218 i 80 chyba 4 grosze. Także obstawiliśmy sobie, już Wam pokazuję co Austria, że tutaj będzie powyżej 2,5 gola w tym spotkaniu. Obstawiliśmy Bułgarię, że będzie co najmniej jedna bramka w meczu, jeszcze są to pół godzinki. No i ta sama sytuacja w Danii, też jest ta sama minuta co w Bułgarii. No i łącznie czekamy na trzy bramki, które no mogą nam zrobić, pomnożyć w fajny sposób, w sumie w trzykrotny gotówkę, którą wpłaciliśmy. No i możemy już wyjąć 210 zł i po tym byśmy mogli sobie naprawdę zacząć fajnie grać, także czekamy na brameczki i oczywiście będę informował, jeżeli coś się będzie działo. A więc tak, padła bramka w meczu CSKA Moskwa, przepraszam, CSKA i Slavia Sofia, mecz, gol został uznany i też padła bramka tutaj w kolejnym spotkaniu w Danii i też została uznana, także dwa mecze za nami, zostało nam ostatnie spotkanie w Austrii, gdzie jest wynik 1-1, obstawiliśmy powyżej 2,5 bramki i zobaczymy, jaki będzie cashout. Jeżeli będzie ciekawy cashout, to go wypłacimy. No i mamy do wypłacenia 100 zł, w sumie jest to 40 zł prawie na plus, ale jednak poczekamy, no jest jeszcze 20 minut, 20 minut może paść bramka, no i w tym przypadku będzie już 200 zł, także no naprawdę przebitka jest niesamowita, myślałem, że jakieś 150 zł będzie, no ale jest 100, także czekamy i zobaczymy, co będzie dalej. Jest 74 minuta, jest wstrzymany mecz, także jest niebezpieczny atak. Jest bardzo możliwe, że będzie albo gol, albo <laughs> niestety nic. No myślałem, że jakaś będzie sytuacja podbramkowa, no ale niestety nie ma. Już myślałem, że będziemy mieli to z głowy. Czekamy do 80 minuty. Jeżeli nie padnie bramka, a będzie do wypłacenia około 70 zł, tyle wpłaciliśmy, to po prostu chyba wypłacimy.
Mamy 85. minutę, no i <laughs> bramki jeszcze nie ma. Cash out mamy 61 zł do wypłacenia aktualnie. 5 minut do końca. No i tak, no statystycznie więcej bramek wpada w drugiej połowie. Tutaj padły dwie w pierwszej. Dużo się dzieje w tym meczu. Także no zaryzykuję, poczekam do końca. Też bardzo dużo bramek wpada w doliczonym czasie, no. Więc statystyki mówią, że bramka będzie, więc czekam, no już nie wypłacam, nie chcę w tym momencie po prostu wypłacić tych 60 zł, no bo w ciągu 5 minut tak naprawdę mogę zarobić 140 zł, więc wolę sobie jeszcze chwileczkę poczekać. No ja jestem tutaj pewien, że ta bramka padnie, bo statystyki nie kłamią. 90 minut już za nami, teraz doliczony czas, też nie wiadomo ile tego czasu doliczonego jest, ale czekamy, jeszcze mam nadzieję, że będzie bramka i jest mecz wstrzymany. Rzut karny, rożny, <laughs> przepraszam, rożny. Jak zobaczyłem tą animację, to już myślałem, że będzie bramka i chyba będzie. Drużyna zdobędzie gola numer 4, także bardzo możliwe, że, to znaczy na pewno padła bramka. I teraz kwestia, czy będzie ona uznana. Mam nadzieję, że tak. Jeżeli tak, to jesteśmy w tym momencie zarobieni o 200 zł, 130 do przodu. CSK trafiło 3 bramki, więc bardzo fajna sprawa. Warto było, tam był naprawdę duży kurs na 2,5 bramki, to pewnie było z 3,5 albo 4. Posiadanie piłki, fuck Vlen, jak dobrze czytam, nie wiem jak to <laughs> czytać tę nazwę, ale jeżeli oni mają posiadanie piłki, to gol raczej został uznany. Tak, uznany, 214 zł wpada na nasze konto, ale na razie nie ma meczy, będziemy obstawiali dopiero potem. Ok, no i obstawiamy kolejny kuponik teraz za 14,80, czyli za naszą końcówkę. No i do wygrania mamy 114 zł, dość ciekawy kupon, ponieważ już Wam wszystko opowiadam. Hiszpania, La Liga, obstawiam, że będzie co najmniej 3,5 bramki, aktualnie jest 3 brameczki. Tutaj mamy kolejny mecz w Hiszpanii, tylko druga liga, że będzie co najmniej jedna bramka. Fajny kurs, jest 50 minut, czyli 40 minut na gola. Oczywiście, jak wcześniej mówiłem, statystycznie więcej goli wpada w drugiej połowie, także myślę, że jest to bardzo realna opcja w meczu Fulham. Tutaj się nie zastanawiam, to na pewno będzie co najmniej jedna bramka. I tutaj Francja i myślę, że Lille trafią, co najmniej oni trafią te dwie bramki, tak mi się wydaje, jestem pewien, że będą dwie bramki, a kurs naprawdę fajny, bo 2,70, no i w sumie mamy do zgarnięcia 114 zł, także już byśmy byli fajny na fajnym plusiku. No i czekamy, czy właśnie nam się uda, abyśmy mieli po prostu na tym kuponie równo stówkę na czysto, potem dalej byśmy mogli sobie obstawić za te 14 zł i tutaj już coś się dzieje w tym spotkaniu. Także sobie zerkniemy, może akurat będzie bramka, także na wizji byłoby super. Tu też, ale tutaj nas akurat nie obchodzi. Poczekamy sobie z 15 sekund, ale już nie musimy, bo aktualnie bramka jeszcze nie padła. No oczywiście będę Was informował, jak będą padały brameczki, jak to robimy zawsze.
Jest sytuacja, której w ogóle bym się nie spodziewał. W meczu Fulham nie ma żadnej bramki, 90 minuta. Wszystkie pozostałe typy, tak jak wytypowałem, siadły. No i mógłbym wypłacić te 6 zł, no ale jednak może ta bramka jeszcze paść. No i wtedy mamy do wygrania 114, także no dużo nie stracimy. Poczekam do końca, no bo nadzieja zawsze jest to ostatnia, umiera ostatnia, tak jak to było w poprzednim meczu, także czekamy, tutaj już nam to siadło, tak jak mówiłem. Tutaj też tam Hiszpania siadło, no tylko czekamy na jeszcze Anglię i może coś się wydarzy. Tak jak mówiłem, nadzieja umiera ostatnia, a tym razem nie umarła, wytrwała, no i mamy 314 zł, to już mamy zrobione za 5 zł, czyli 309 zł jesteśmy do przodu, bardzo fajna sumka. W kolejnym odcinku dalej obstawiamy, dalej lecimy z tym budżetem, budujemy go coraz dalej, budujemy go do 1000 zł. Myślę, że za 5 zł 1000 zł zrobić to jest naprawdę coś fajnego. Jeżeli Wam się podobało, to bierzcie łapkę w górę, zostawiajcie łapkę w górę, komentarz i subskrybujcie mój kanał i będzie taki konkursik do wygrania, będzie granie ze mną, obstawiam takich meczy live. Będę podawał typy na Messengerze, aby wziąć udział, to łapka w górę, komentarz i subskrypcja, no i oczywiście jakikolwiek komentarz, no i wylosuję spośród tych osób w kolejnym filmie kogoś, kto sobie ze mną pogra i oczywiście wyniki pojawią też się w kolejnym odcinku, który będzie, także myślę, że fajna, fajna inicjatywa, no i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.